Hokka-hey sie widziało Janusz Pijanka. No co, poszedłem, proszę Państwa, inny aparat uruchamiać i kurde spaliłem sobie wątróbkę. Chciałem z wątróbką pojeździć. No i co? I spaliłem wątróbkę. A no to co zrobić? No co zrobić? Co zrobić? Spaliłem wątróbkę, będę jadł spaloną wątróbkę. Hokka-hey. Znaczy wątróbkę, nie wątróbkę, tylko cebulkę. Chciałem sobie cebulkę zjeść i spaloną. Z wczorajszego obiadu została. Bo taki aparat mam i działa, ale nie działa, bo karta nie działa, nie wiem dlaczego. Mało pikseli ma, bo tylko 8. Wszystko działa tutaj, ale karty nie chciał. I chciałem zobaczyć, a na innym biorę. No nic na razie. Wyłączamy na razie. Podładujemy go za chwilę i zobaczymy. Także proszę Państwa, Bajkału na razie nie zobaczę. Żal, że się nie spotkam z indianistami z Rosji, z Sankt Petersburga, z Gromowo, bo byłem tam u nich. Z Juanem u nich byłem. Ale żal mi tej cebulki. A mam tylko jedną małą. Nie mam więcej. A, zjemy to. To jest śniadanie moje. Z suróweczką. Jeszcze mam w garku wątróbkę. Ale cebuli szkoda. Spalona. Chociaż tłuszczyk. O.
Także do Francji miałem się dzisiaj wybrać, chyba się nie wybiorę. Żadnej oferty bezpłatnej nie mam. Może jutro. Bayraktar. Słuchajcie, jak ja patrzę na tą wojnę na Ukrainie, to wiecie co? To ja mówię, kto nami rządzi? Kto nami rządzi? Światem kto rządzi? Te przywódcy wszyscy. XXI wiek <clears throat> i żeby taka wojna była? O co, że kraj nie może być suwerenny, tak jak Indianie 500 lat temu? I co, chcemy ich wystrzelać, żeby kolonizować potem ziemię, dzikie stepy, dzikie pola. Bo ruskim terytorium brakuje. Znak Zorro sobie wymyślili. Nic nowego. Niestety, nie potrafię zatrzymać tej wojny. Co mogłem, uczestniczyłem. W najważniejszym celu. O! To był mój cel. Najważniejszy. Ona najważniejsza na tej wojnie dla mnie była. I uratowana została. Matka ją na rzeźby tam zostawiła. A słyszeliście, że na oczach, czytałem dzisiaj, że na oczach kobiet, nie wiem czy to jest hejt, czy prawda piszą, na oczach dzieci kobiety gwałcą Rosjanie. Oczywiście ja to czytałem. Świadkiem tego nie byłem. Powtarzam, to czytane było. Takie szybkie śniadanie w kamiennym wigwamie.
Wiecie co? To będzie do wyrzucenia. Zaraz, bo tutaj mam reklamówkę ze śmieciami. Hokka-hey. Na obiad też będę miał. Na obiad też będę miał, proszę ja was, wątróbkę. A ten placek pięknie wygląda, wam powiem, ale taki jakiś za dużo jak gdyby aromatu było. Mało naturalne. Od Dorotki jednak najlepszy jest. Także zadowolony z niego nie jestem za bardzo. Tak, do zjedzenia zjeść można. Chociaż dzisiaj mi inaczej smakuje. Chociaż nie, jak już taki smak za dużo, za dużo aromatu. Nie kupię następnym razem tego. Robię aparatem Sony. No, zobaczymy. A mój znak mojej telewizji. Zobaczymy, czy się kręci, bo jak kręcę, jest niedoładowany jeszcze. I to by było na tyle. Hokka-hey sie widziało, Janusz Pijanka. I Nikulka moja.